Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Zrobiłem już kilka programów na temat natury dzisiejszego pieniądza, a teraz zrobię kolejny. Zrobię kolejny z dwóch powodów. Pisząc książkę Masoneria Polska 2023, ostatni etap, coś sobie więcej na ten temat uświadomiłem i więcej zrozumiałem. I tym chciałbym się z Państwem podzielić. Ale druga kwestia. Miałem takie dwie przygody ostatnio. Przed wyjazdem na wieś odwiedził mnie młody człowiek, który skończył trzyletnie, co prawda, studia ekonomiczne i zapytałem go, co wie, czego go uczyli o naturze pieniądza, czym ten pieniądz jest, skąd się bierze. Powiedział, że nic go nie uczyli. Tutaj na wsi odwiedził mnie człowiek z wyższym wykształceniem, nie młody już, i <laughs> zarzucił mi, że to, co piszę o pieniądzu, to nieprawda, to bez sensu, to nie może być tak, to nie jest tak, że wytwarzają pieniądz. Banki wytwarzają pieniądz. Nie, to jest tak, on kiedyś w banku w latach 90. pracował i no banki pożyczały ludziom te pieniądze, które miały w swoich zasobach. I to tak właśnie jest. Nikt żadnych pieniędzy nie wytwarza. No ręce mi opadły. No próbowałem mu wskazywać jakieś źródła. Parę dobrych lat temu, może z 10, w internecie na stronie Narodowego Banku Polskiego był filmik rysunkowy trwający, nie wiem, już nie pamiętam, 5-10 minut, świetnie zrobiony, pokazujący, jak banki z 1000 złotych wytwarzają 30 parę tysięcy. I cały proces szczegółowo tam i bardzo tak łopatologicznie jasno był wytłumaczony. I to wszystko, ten filmik nagle zniknął. I teraz faktycznie ukrywa się, jak powstaje pieniądz. I bym powiedział po tych moich ostatnich przemyśleniach, że to jest jakby podwójne ukrywanie. Dlatego, że oficjalna wersja jest taka, że pieniądz, znaczy to akurat prawda, że pieniądz powstaje, znaczy też nie do końca prawda, że pieniądz powstaje wyłącznie poprzez kredyt i Gdyby kredytów nie było, to pieniądza by nie było. Gdyby kredytów nie udzielano, a ludzie by spłacali kredyty, to pieniądz by zaniknął, ponieważ jest taka zasada w tym systemie finansowym, że te pożyczone w cudzysłowie pieniądze przez bank człowiekowi, gdy wracają do banku, są niszczone. Czyli pieniądze powstają, kiedy ktoś się zwróci o kredyt, zanikają, gdy spłaca ten kredyt. Czyli jak ktoś spłaci kredyt, to ktoś inny musi natychmiast zaciągnąć nowy kredyt, bo będzie brakowało pieniędzy. Natomiast bank, wytwarzając te nowe pieniądze, zarabia nie w ten sposób, że te pieniądze ma, tylko przez to, że je sprzedaje, prawda? I sprzedając je, zarabia różnorodnie, prawda? Zarabia na oprocentowaniu, ten procent chowa sobie do kieszeni. Zarabia na różnych dodatkowych opłatach związanych z udzieleniem kredytu i zarabia często on właśnie na ubezpieczeniu tego kredytu. Ale tutaj jest coś takiego, co nas myli, co i mnie myliło przez lata, bo mówi się, że banki kreują pieniądze i że ten pieniądz fiducjarny, taka jest jego nazwa, który jest praktycznie na całym świecie od 1971 roku, bo przedtem był pieniądz mający pokrycie w złocie albo mający złotą kotwicę, czyli mający częściowe pokrycie w złocie. Więc, że ten pieniądz fiducjarny to jest fiat money, prawda? Niech się stanie pieniądz. I teraz ten opis, taki opis, kreowanie pieniądza przez banki, no znaczy jeszcze trzeba by tylko dodać, że kiedy ten pieniądz fiducjarny wchodził, to zakres tego kreowania był ograniczony. To tak jak w Polsce po 2000 roku z 1000 złotych <coughs> wpłaconego przez klienta do banku, bank mógł wykreować tylko 30 parę tysięcy. Teraz już wszędzie jest tak, że w ogóle nie potrzebuje pieniędzy wpłacanych, dlatego te banki nie dbają o lokaty i o lokaty długoterminowe. Ostatnio zaczęły dbać, ale to jest nacisk państwa związany z czym innym. To znaczy zaczęły bardziej dbać, bo może nie powiedzenie, że zaczęły dbać, to za dużo.
I teraz jak to wygląda? Znaczy, co się dzieje? Co się dzieje? No i żeby to zrozumieć i uchwycić istotę tego procesu, to trzeba by się cofnąć o jakieś 100 lat, a nawet wcześniej. I tak wtedy był pieniądz mający pokrycie w złocie. I tego pieniądza była ilość ograniczona na rynku. Banki miały trochę swojej gotówki, ale niekoniecznie bardzo dużo. Pożyczały tą gotówkę na krótko, no bo pożyczały z reguły jednak gotówkę klientów. No, czyli ludzie robili lokaty w bankach, powiedzmy na 2 lata, na 3 lata. I taka lokata była umową, że bank da 5%, ale pod warunkiem, że ten klient nie podejmie tych pieniędzy przez te 2 lata. No albo po prostu ludzie wpłacali do banku pieniądze, żeby ich nie okradli. Dostawali dodatkowo za to jakiś procent. I no, jedni wyjmowali z banku pieniądze, inni wpłacali, więc ciągle bank miał jakieś cudze pieniądze i mógł te pieniądze pożyczyć, ale na krótko. Znaczy czegoś takiego jak kredyty w tym rozumieniu, jaki jest dzisiaj, kredyty długoterminowe, hipoteczne czy krótkoterminowe nawet nie było, albo były w bardzo, bardzo ograniczonym zakresie. A ludzie potrzebowali pożyczek. Prawda? Pożyczali od lichwiarzy, ci pożyczali zawsze, ale na jakiś straszny procent, prawda? 30, 40, 50%. No i wytworzyły się mechanizmy, które powodowały, że jakby pieniądza było więcej na rynku niż było. Takim mechanizmem zastępującym kredyt hipoteczny był list zastawny, prawda? Czyli ktoś budował dom, ale nie miał tyle pieniędzy, żeby zbudować cały dom, to pożyczał od różnych prywatnych ludzi pieniądze i w wyniku tego powstawał list zastawny, to znaczy ci ludzie mieli na hipotece tego domu określone sumy i ten właściciel tego domu płacił im od tych sum oprocentowanie. I w momencie, kiedy nie mógł zapłacić tego oprocentowania, albo w momencie, kiedy sprzedawał dom, no to zwracał tę sumę. A jak nie mógł zapłacić tego oprocentowania, tych procentów, no to po prostu dom szedł na licytację i człowiek go tracił, sprzedawano go za tyle, ile się dało i oddawano pieniądze wtedy wszystkim tym, którzy mieli te listy zastawne. Listy zastawne trochę funkcjonowały jak akcje. Natomiast na co dzień, na bardzo różne sytuacje funkcjonowało coś takiego, co się nazywało weksle. I wszyscy pewnie znamy tą nazwę, teraz weksle bardzo rzadko się stosuje i też raczej banki wobec siebie, ludzie wobec, znaczy banki żądają od niektórych ludzi weksli. Natomiast kiedyś weksel był czymś normalnym, czyli na przykład ktoś szedł do sklepu i tam był jakiś przedmiot za 1000 złotych, a on miał 500 złotych. No to on chciał kupić, a sprzedawca chciał sprzedać, więc mówił mu, jak pan ma tylko 500 złotych, to niech pan mi wystawi weksel na rok, albo 10 weksli, jeden na miesiąc, drugi na 2 miesiące, trzeci na 3 miesiące, czwarty na 4 miesiące i na wekslu piszemy. Jest to weksel warty 100 złotych, oprocentowanie jest powiedzmy 8% w skali rocznej, weksel ma termin płatności za rok i po roku człowiek przychodzi do tego, co mu sprzedawał, daje mu te pieniądze, które są wypisane, tą sumę, która jest wypisana na wekslu, plus procent. Ten człowiek mu oddaje weksel, on drze ten weksel. No i weksle były w powszechnym użyciu. Wszyscy przyjmowali weksle od ludzi, co do których mieli pewność, że oddadzą. No i teraz było tak, że ten, kto przyjął weksel, ten sprzedawca, mógł nagle potrzebować pieniędzy, a nie mógł żądać od tego wystawcy weksla pieniędzy, bo się umówili na rok, bo tak jest napisane na tym wekslu. No to sprzedawał ten weksel, czyli puszczał go w obieg. Prawda? Mógł go sprzedać za te same pieniądze, które tam są wypisane na tym wekslu, rezygnując z odsetek, mógł go sprzedać tam 2% taniej, 3% taniej. Ten, kto kupował weksel, no, chciał coś zyskać. No i ten, kto kupował weksel, mógł go znowu dalej puścić w obieg, czyli mógł komuś sprzedać. Czyli na rynku krążyły prawdziwe pieniądze i weksle. Weksle nie miały pokrycia żadnego dziś, w tym momencie, kiedy były przekazywane z ręki do ręki.
Natomiast one dotyczyły pieniędzy, które miały znaleźć się w przyszłości. Jeszcze była taka sytuacja oczywiście, że ktoś miał weksel, sprzedawca miał weksel kupującego i ten kupujący się nie pojawił. No i nie miał pieniędzy, nie chciał zapłacić. No i teraz ten, kto miał ten weksel, ten sprzedający, mógł albo iść do sądu i egzekwować, prawda? I wtedy byłaby licytacja na przykład domu, mieszkania, mebli, obrazów, czegoś tam. Albo mógł po prostu pozbyć się tego weksla, sprzedając go za 80% ceny wypisanej na tym wekslu, za 70%, za jeszcze mniej. To wszystko zależało, jakie było prawdopodobieństwo uzyskania tych pieniędzy za ten weksel. I w ten sposób ten, kto kupił ten weksel taniej, no to on później, byli tacy, którzy zawodowo to robili, prawda, że oni później egzekwowali te pieniądze, szarpali się, straszyli, wzywali do sądu, znaczy stawiali przed sądem i tak dalej. No i mieliśmy sytuację, że jeszcze raz, że na rynku funkcjonowały prawdziwe pieniądze i można powiedzieć fałszywe pieniądze, czyli weksle. Weksle, które nie miały pokrycia w złocie, prawdziwe pieniądze miały pokrycie w złocie, weksle nie miały pokrycia w złocie. Weksle miały pokrycie w przyszłości. W przyszłości mogły mieć pokrycie w złocie, ale oczywiście nie musiały, bo ten ktoś mógł, kto wystawił weksel, mógł zginąć, mógł splajtować, mógł uciec, prawda, mógł zachorować. Ale kiedy krążyły pieniądze i weksle, to każdy wiedział, co jest pieniądzem, a co jest wekslem i pieniądze przyjmowali wszyscy, weksle nie wszyscy. Prawda? To ryzykanci albo tacy, którzy no, mieli pełne zaufanie pazerni, <laughs> prawda? Znaczy, no niekoniecznie pazerni, ale tacy, którzy mieli zaufanie do tych, którzy wystawili weksle. I to coś, ten mechanizm pieniądz-weksel, został zastosowany przez Amerykanów i później przez całą Europę i później w Polsce, również na całym świecie, teraz w Polsce. I w wyniku tego zastosowania powstał pieniądz fiducjarny. No, czyli po rynku naszym również, polskim, krążą pieniądze jako tako prawdziwe i weksle, które nie mają żadnego pokrycia. To jest tak, <coughs> <clears throat> Tylko że jest tak, że nikt nie potrafi tych weksli odróżnić od tych pieniędzy, bo to są ciągle te same impulsy elektroniczne, prawda? To są te papierki, które bank wydaje, że masz tyle na koncie, to jest to, że się otwiera konto przez internet i tam jest napisane 100 tysięcy, prawda? Ale to są tylko impulsy, znaczy nie wiadomo, bo część to są prawdziwe pieniądze, część to są te weksle. Z reguły dzisiaj w Europie i w Polsce prawdziwych pieniędzy jest około 10% albo i mniej, coraz mniej zresztą. Reszta są te weksle. No, czyli sytuacja, kiedy mamy tylko weksle, a nie mamy pieniędzy, jeszcze dodatkowo nie wiemy, czy to, co mamy, to są weksle, czy to jest pieniądze, jest bardzo niepewna i niebezpieczna. I jak te weksle powstają? No w prosty sposób. Właśnie przychodzi człowiek do banku i mówi, chcę od was kupić pieniądze. Prawda? Chcę 100 tysięcy kredytu. No i teraz, mówiąc tym językiem starym, bank mówi, wystaw nam 30 weksli na przykład, na 36 weksli na 3 lata. On nie wystawia konkretnych papierków z napisem weksel i tak dalej, i tak dalej, ale podpisuje umowę o kredyt, w której zobowiązuje się, że będzie spłacał co miesiąc z takim a takim oprocentowaniem. I tak jakby wystawił te 36 weksli. To jest dokładnie to samo. I bank za to mu daje papierek, na którym jest napisane, że on ma 100 tysięcy. Ale te 100 tysięcy to nie są prawdziwe pieniądze, bo prawdziwe pieniądze to może wytworzyć tylko Narodowy Bank Polski i też nie do końca, prawda, to jest ograniczone. Mógłby teoretycznie, nie może, bo to jest dzisiaj zabronione w tym systemie. To banki komercyjne, jak to mówią, kreują pieniądze. I czyli bank wypuszcza jakby swoje weksle na rynek i w związku z tym, jak otrzymuje z powrotem te weksle, to je niszczy, prawda? I to wszystko wygląda tak, jak kiedyś wyglądało z pieniędzmi i wekslami, tylko dzisiaj to wszystko jest ukryte. Znaczy, jednym słowem oszukują nas i wprowadzają nas w taką sytuację, która jest bardzo niebezpieczna, bo w każdym momencie może nastąpić wielkie boom. Oczywiście to oni na tym zarabiają, a my na tym tracimy, bo żeby posługiwać się taką ilością weksli, to trzeba zdjąć z rynku dużo pieniędzy, żeby ludzie tych pieniędzy nie mogli mieć i wtedy muszą wystawiać weksle, muszą żywić te wszystkie banki, ten cały antyludzki system, system, w którym Grupa pijawek wysysa resztę z dorobku ich pracy. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.